Witam, witam, witam. Mieliśmy nie nagrywać, ale się kurwa nie da.
<laughs> Nie no, po prostu publika jest żądna jakości. Jakości.
Nie no, panowie, panie i panowie, dodałem wczoraj film, w nocy co prawda, ale stwierdziłem, że dajemy wam wszystko w jakości raw, totalnie surowe, bo nie ma, jest tylko pocięte, wysłane, złączone i bez muzyczek jak u Bartosa, bez...
Wszystko jest na to samo kopyta. Już się ludzie znudzili tym.
Tak jest. I widać, że najbardziej wam się to podoba, więc wstajemy, 8:00 rodzimy na śniadanie, już nagrywamy, więc
Najpierw rozruch poranny.
zaprawa.
Piąteczka, zaprawa.
Zaprawa. Nie kłam. Chciałem iść zrobić stretching, to nie chciał. Powiedział, chodź na śniadanie najpierw.
Nie no, właśnie robimy. Ja jestem gotowy.
Chodź na śniadanie najpierw.
Nie no, idziemy na stretching, jest sala po drodze.
Nie idziemy na śniadanie.
A można po śniadaniu zrobić stretching?
Ja. Przed rozruchem Bartosa.
Tylko że ja zawsze się tak napierdalam, że później się nie mogę ruszać. To jest problem.
Dobra, dobra.
Bo ja ciastka.
Damy radę. Gdzie idziemy? Gdzie to jest?
Tu.
Okej. Dobra, witamy dzień w dniu trzecim, dzień walki. Drugi odcinek dzisiaj wleci, bo dzisiaj jest sobota.
Pokaż.
Wczoraj dostaliście pierwszy, więc miłego dnia.
Jeżeli mam ważny komunikat.
Zgruzowany Adik wstał?
Nie wyspałem się. Czaj mi odcięło na kroplówce.
Odciął jak
Dała mnie podłączył i mi odcięło.
Ty.
Musieli mi odłączać na spanie.
Kto ci wyciągnął, kurwa, wtyczkę wczoraj?
Ja nie wiem, nie pamiętam.
<laughs>
Nie, ten Damian podał mi coś człowieku na ten kurwa żołądek wtedy. Tak mnie rozlało, że jak ja wyszedłem z pokoju potem, to mówię, ty Damian, jakoś dziwnie się czuję, czego taki byłem rozpłynięty. On mówi, no tak może ci się potem dziać. Ja mówię, kurwa, to wiedział, to bym powziął.
Czy wyspałeś się, młody? Dobrze, bon appetit.
Młody zajebał borsuka.
Standardowo, <laughs> nic się nie zmienia. Granolka. Myszka, czym naładowałeś dzisiaj bateryjki na śniadanku?
Jest coś... <clears throat> No jak widzicie, zdrowo owocki. Tutaj było bardzo dużo melona, ananasa, bo pewien kolega taki mnie nauczył, starszy oczywiście, możecie kojarzyć, Paweł Pawlak. On zawsze na każdym wyjeździe, nie wiedzieć czemu, je przynajmniej z 3 kilo ananasa, jak jest na wystawce.
Na każdy posiłek.
Na każdy posiłek, dlatego ja, <laughs> dlatego narzeczona, dostosowałem taktykę Pawła.
Narzeczona, znaczy narzeczona. Żona.
Tak?
Po co się ananasa?
Nie mam pojęcia.
<laughs>
<laughs> Jak ktoś lubi owoce, to tak jest, no. Bo są słodziutkie.
No.
Wiesz jak jest. <laughs>
No. Już szczęśliwe? Najedzone?
Nie, ja teraz jestem na diecie. Niewiele osób wie. Może nie nagrywałeś, jak sobie nakładałem, ale niewiele osób wie, że jestem na diecie.
Złapę się dzisiaj.
Nie, nie złapiesz mnie. Nie, bo ja dzisiaj nic nie będę jadł.
Złapę się dzisiaj w ciągu dnia, jak pójdę.
A poza tym ty i tak będziesz z Bartosem cały czas biegał, to myślisz, że nie raz się...
Za kim? Za Sartosem? Nie ma takiej opcji.
No zobacz. Patrz i nagraj żywienie profesjonalnego sportowca i zwykłego chłopaka z blokowiska.
Nie gada.
<laughs>
Nie, dziękuję. I jeszcze chcę mnie na złą drogę mocy sprowadzić.
I tak jestem dużo na tych vlogach.
Za dużo. Nie, właśnie ciebie nie ma tak dużo.
Ale wiesz, wszyscy wiedzą, że ten kanał to ja.
Nie, z ręki jest. Ten patologiczny kamerzysta jest często.
Wszyscy wiedzą. Bartek, ale nie, proszę cię, żebyś nie udawał, jak cię teraz zatrudniłem, bo ty jesteś naturalny, bardzo dobry.
No wiem, no dlatego...
Nie próbuj na siłę być fajny, bo ty jesteś fajny bez tego.
No wiem.
No.
Ja nie muszę udawać.
Największy komplement. No wiem, ale to tylko ci mówię, żeby ci nie odjebało. Proszę dalej. Żeby ci nie odjebało.
O, dżentelmen na filmie.
Pod kamerę!
Pod kamerę. Dawid, proszę cię, nie bądź dżentelmenem na siłę.
Żeby cię nie odjebało, odkąd dołączyłeś do bardzo dużego kanału MM-owego.
Wszyscy wiemy, jak traktujesz zawodniczki.
A wszyscy...
<laughs> To się wytniesz.
A nie wiem, czy ludzie wiedzą,
Jak zawodniczki traktują nas.
że od poniedziałku jesteś na tym kanale. Jako oficjalny drugi będzie łamane przez...
Dowiedzą się. To będzie dla nich miła niespodzianka.
Dowiedzą się jutro. A zmontujesz w nocy ten film?
Mogę zmontować.
Dobra.
Tylko nie gwarantuję, co tam będzie zmontowane.
Nie, i tak będzie lepszy niż Kuba montuje.
Za przelew 1000 zł flintkę Bartosa wrzucam do filmu. Słucham. <laughs> A znowu się spotykamy.
Ale czujny jest dzisiaj.
Kuchni. <laughs> Jak co sądzisz się o tej dyspozycji?
Której?
No przed. Chcę cię zapytać o przed i po.
Ale Adriana?
Zobaczymy na twoją twarz.
Adriana?
No tak.
Dobra. Jeszcze nie widziałem żadnego treningu, także nie mam pojęcia. Podobno trenował 2 tygodnie do tej walki.
No to byłeś pół roku w Azji, to w ogóle się dziwię, że tak po polsku dobrze mówisz.
Pobudziła?
<laughs> Ależ waskularyzacja. Masturbacja, mobilizacja.
89 for Mr. Bartosiński.
Młody, mam nadzieję, że lubisz Kizo, bo zaraz tu będzie głośno. <laughs>
Jesteśmy już po rozruchu porannym, sobotnim. Bartos odpoczywa, a ja zostałem zaproszony do Jara z mymma.pl do nagrania Trybuny Ludu, bo podobno ludzie się domagali, więc miło. Podobno fajne pytania, więc półtorej godzinki, dwie materiału. Widzimy się na dole.
Co ty tu nagrywasz?
Co?
To ja jestem od nagrywania wideoblogów, takich innych spraw.
No, żeby ludzie wiedzieli, żeby ludzie wiedzieli, <laughs> żeby ludzie wiedzieli.
Nie, to jeszcze takim sprzętem jak ja latasz, no to piękna sprawa, no DJI.
Tak? No dobrze, już powiedziałem. Dobra, zaczynamy z Jarem, gdzieś szukamy miejsca, zaczynamy nagrywać sobie materiał. Zapraszam na jego kanał mymma.pl.
Dziwnie się czuję, bo to ja jestem z reguły nagrywam, a nie jestem nagrywany, nie?
<laughs> Czasem wiesz.
Ale jakoś damy radę, prowadź.
Dobra, pytań akurat tak żeś nie widział.
Żebym się nie przygotował.
Nie, no ten mi cały czas czyta. Dobra, ready?
Ready!
Steady, go. 3, 2, 1. Siemanko, witam serdecznie. Trybuna Ludu.
Bziku, dobrze się tam przyjąłeś na tym kanale.
Na którym kanale?
Na moim.
Myślałem, że naszym. Przed chwilą mi obiecałeś rano, nie było to nagrane, ale obiecałeś mi, że zmieniasz nazwę. Także widzowie, głosujemy na nazwę kanału. Jaka ma być? Pepłowski Synowie albo Pepłowski Syn.
Nie obalisz, Andrzej.
No już się zaczęło, nie będę się szarpał.
Strach. Ej, już miałem się trzymać.
Why?
Spoko, i tak będę twoim głównym sparring partnerem na Janikowskiego, więc
Nie, głównym będzie Mateusz.
I?
Nie, Mateusz pobił podobno Bartka. Bardzo.
Ale to ja decyduję, z kim ty sparujesz.
Ty jesteś w ogóle podobny do Jankowskiego. On jest po pierwsze łysy.
Ogolę się na łyso.
On jest łysy.
Ogolę się na łyso. I kupiłem sobie już motocykl, motor.
A, no to ta. No to <laughs> dopasujesz. <laughs> Próbuj mnie obalić, no.
O ja!
No obal, no. No nie da się. Ale patrz, a ja mu... Nie, on tak nie bije, on tak nie bije. On tak nie bije. On tak nie bije. Ja też mogę, patrz. To jest też
Zabiję go na tych sparingach, przysięgam.
The real champ is here, baby.
Nie, Prawdziwy mistrz. Z obozu z Krety. Działo się tam dobrzy zapaśnicy, Kretańczycy.
Kretcy, zobacz.
Ale dobrze wiemy, że zapasy wywodzą się z Grecji po pierwsze, tak?
No tak.
Także tam robiłem.
Nie bez powodu styl klasyczny nazywa się Greko-Roman.
Z wolniakami robiłem tam. No, z wolniakami, z klasykami też robiłem tam.
Czy rozważasz to, żeby zajść po to trofeum?
No, jak nie, ty.
To muszę, Widziałeś kiedyś ciuchcie wpierdolą cię w kulkę śniegu?
Ej, jak
Widziałeś?
To weź.
Albo kulę od kręgli w kręgle? Albo trzynastkę?
Ej, jak wcześniej nie pojadę na jakiś
On ma budowę kręgla.
Co jest najlepsze na Bartosińskiego? Praca na nogach. On biegnie.
Dobra, klapeczki wezmę, buty założę.
Już tak. To jest główna taktyka na niego.
Nikt nie wyszedł po czempa?
Co to jest za federacja?
Co to jest za federacja? Bellator za niego chciał 700 tysięcy zapłacić.
W Babilonie byśmy załatwili, że po niego wyszli.
No, przepraszam, przepraszam.
Ty jesteś częścią tego spektaklu, Kamil.
Ile to waży? Dajcie mi więcej. Kamil, Skakuj na mnie.
Zrób swingi.
Zaniosę się też.
<laughs> Mogę ja?
Trener, skakuj. Możesz.
No dawaj. Nie, dobra, nie pojacujemy, chwila.
Jeszcze raz musicie wejść, bo było źle. Jeszcze raz wejdźcie.
Tragarz prywatny. Nie mylić z dragarzem taki, co dragami handluje. <laughs>
Dragarz. Dragarz się przyda po gali.
To jest Pipus Champ, nie ja.
Ja jestem nikim, ty jesteś przyszły mistrz, przyszły mistrz, przyszły mistrz.
Ludzie, nie piszcie, że chcecie mnie we vlogach więcej, proszę was, bo ja jestem zbyt skromny, żeby być w tych vlogach. To jest przyszły mistrz.
Ty jesteś mistrzem. Ty jesteś mistrzem, ty jesteś mistrzem.
Nie, to trener jest przyszłym mistrzem. Ja jestem zbyt skromny na to.
Kim jestem?
Jesteś mistrzem!
Ty.
Nie!
Kamil, stań w mańkucie.
O, ale nie wiem, czy widziałeś ten jeden szczegół w stójce Kamila.
<laughs> Nie.
Ogólnie garda jest tak, ale u Kamila była tak.
No.
Nie wiem, naprawdę, <laughs> tak miał.
<laughs> Tak zaczął?
Naprawdę, zobacz to na filmie, że jak garda normalnie garda jest tak, a u Kamila była tak.
Bo Kamil ma kurwa...
No, no, zobacz to sobie.
Gdzie byłeś?
Niż nigdy nie zrobię nic dla Bartosa.
Gdzie kurwa byłeś?
Bartos musi mi przelać całą gardę za to, co ja dla niego zrobiłem. W aptece byłem.
Bartek był w aptece ile czasu od hali?
Bo champ ma katarek. Otrivin potrzebuje. No, nie było mnie z półtora godziny? Z godzinę?
No lepiej.
No, z półtora godziny mnie nie było. I najlepsze jest to, że przede mną w aptece 10 osób w kolejce, jedyna apteka otwarta w Gdańsku. No i już mam kupować, kobieta w ciąży. Już mam kupować, kobieta w ciąży. I trzy kobiety w ciąży autentycznie, kurde, w aptece.
A Czemp jak przyniósł Bartek mu ten Otrivin tak, o, w sumie to już nie potrzebuję.
No, odetka mi się nosek.
<laughs> Weź zabezpiecz te kamyki, żeby nie popękały.
No, wiotkie są, więc kurwa. Mocno biją, ale są słabe.
<laughs>
Mocno biją, ale są słabe, więc lepiej jakby były dobrze zabezpieczone.
Ściema, druga, lewą zacznij cios, cios, lewą zacznij. Z tyłu jest lewa brzyku teraz. Ściema, dokładnie.
Lewa, lewa. No, wyjebane to.
Lewa, ściema, dokładnie.
Dobre.
Rozumiesz? To samo, nie musisz pojedyncze. Żeby nie było tego bziku, nie ma być tego, nie ma grania. Granie w bańkucie to jest dla niego korzyść. Nie ma, wystawia, nie, dokładnie.
Bo on będzie kopał wtedy.
Siadasz. Rozumiesz?
Tak.
To jest to.
Pamiętaj, że jak będziesz grał, to on będzie kopał w nogi.
Tak. Się uderz dół prawy, daj prawy na dół, cofnij gdzieś. Dokładnie. Prawy na dół, dokładnie.
Oj!
Okej? Prawy na dół uderzony, gra, ściemnij.
Kurwa!
Dokładnie.
U!
Jak tak przełamiesz tempo, to jeszcze to będzie zajebiście. No! Bzik. To jest kurwa to.
Jest kwaczenie, jest dobrze.
1, 2. Zmień. Dwójka. 1, 2. Dwa tempa. Bzik. To jest nasze. Dobre. To jest zajebisty świat. Taki ma być. Fajne. Ty masz kurwa wiedzieć, kiedy bijesz. Jeden. Ściema 1, 2. 1, 2. Op, dwójka. 1, 2. Zareaguj szybciej. Dwójka. 1, 2. Tak jest.
Jedzie! Jedziesz, mistrzu.
Boją się. Kazali ten czapki, czyli się boją. Wiedzą, że jest nowy gracz na planszy. Zamień. Nadgarstek. Nadgarstek. O, jeszcze. O! Bziki! No wiesz, jak staniemy, robimy, kto jest mistrzem. Panowie, kurwa, kto jest mistrzem? Bartos jest mistrzem! Kto jest mistrzem? Bartos jest mistrzem! Kto jest mistrzem? Bartos jest mistrzem! Brawo, kurwa! Team Bartos, kurwa! Team Bartos wszyscy! Mamy bziki, szczękę Hubson?
Mamy.
Dobra, jeszcze woda jest, Kamilek ma. Bartos i ojca masz?
Na miejscu.
Będzie jabem start, tak jest, zobacz. I budujemy tym. Adik, za mało impulsów! Za mało impulsów! Którego?
Uwaga na lewego sierpa!
Lewy sierp szykuje, pamiętaj. Adik, co jest? Adrian, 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 daj Kabiba i pamiętaj o Amasowie, nie?
Odciągamy od klatki, odciągamy go.
Adik, gdzie jest presja brodą? No, ale daj tą brodą, to już nie jest sparring, Adik.
Czoło w brodę i odciągaj go. Możesz...
Nie, Adrian, przywodziciele mocniej, Jarek, rób mi Jarka. Cały czas. Odda plecy, siateczka, siateczka. Aktywniej, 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 Amasow, to jest to zabieranie.
Bardzo ładnie. W stójce.
Adrian, Adrian, tak, tak, bij, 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 bij.
Tak, tak. I w to idziemy, w to idziemy.
Adrian, nie podpalaj się.
Nie podpalaj się, spokojnie.
Spokojnie, spokojnie.
Czemu nie zabierasz mu kostek, Adrian? Tak jest, zobacz. Jarosław, dawaj.
Dawid.
W stójce będzie kopał midla i bił lewego sierpa tam.
Dobrze, powiem to. Wodę, Kamilku. Weź, masz wodę tam? Masz lód? Siadaj. Adrian. Będzie ręce. Adrian. Będzie kopał.
Oddycham.
Adrian. Adrian, możesz mnie wysłuchać chwilę? W stójce szykuję lewego midla, lewego sierpa. Uważaj na to. Spójrz na mnie.
Dobre dojście.
Bardzo dobre dojście. Bziku, lewy midel, lewy sierp szykuje. Uważaj na pomidlu, na lewego sierpa.
Mało mam miejsca, ale czuję, że go dobrze kontroluję.
Dobrze.
Myślę, że...
Lewy. Jesteś git? Zmęczony jesteś?
Dobra.
Bzik. Adrian, nie jesteś zmęczony.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Adrian, więcej uderzeń. Gdzie są ściemy, Bzik?
Za luźno! O!
To jest to, zobacz!
O! O!
Zobacz, jak go ściemniłeś!
Tak jest! Nie tak luźno!
Spokój!
Nie tak luźno!
Cały czas to! Środek, daj środek! Daj środek! Adrian, barki zamieniamy. Ojejku, ojejku.
Pozwól mu oddać te plecy.
Daj mu oddać plecy, on chce ci oddać plecy.
Pozwól mu oddać te plecy, tak jest.
SK, SK, SK. Na siatę, Adrian, nie chcesz tu być, no właśnie. Zabieraj mu tą nogę. Adrian, kopnij prawe kolano.
Jednego haka też bym mógł wrzucić, żeby go...
Tak, dobre, dobre, cały czas. Nic, nic, nic. Overhook, Adik. Adik, kolano w dół już. Adrian, kolano w dół.
Uważaj na rozerwaniu!
Minuta. Adrian, nie siłuj się, tylko wyjdź. Po prostu wyjdź.
On nie chce chyba tracić.
Nie może zamknąć rundy na siatce. Adik, pół minuty.
Tak.
I tak kończymy rundę.
Barki działają! Barki! Barki! Barki, Adrian, bark! Uderz prawy bark!
Bark, bark, daj bark, daj bark.
Daj tak!
Lewy, lewy, lewy bark.
Lewy bark! Podskakuj z tym barkiem!
Adrian, zerwij ciosy na koniec. Zerwij ciosy. Adrian, czemu nie bijesz?
Bo...
Prostych.
No, przepraszam. Już.
Możesz bić te proste.
Będę.
Zaczniesz? Rozgrzałeś się?
Tak. Wdech trochę?
Zacznij bić. Nie ma go. Czujesz, że fizycznie... Daj mu.
Daj ci wytrę chociaż.
Adrian, fizycznie jest przepaść, wypierdol mu. Ściemnij lewą, wypierdol mu prawą. Ale zbuduj tą akcję. Zacznij bić, proszę.
Zostaw w narożniku.
Zmienia pozycję, będzie kopał.
Będzie midle kopał.
Adik, ty!
Uwaga na lewego sierpa teraz! Daj te ściemy!
Ściemy!
Uwaga teraz! Uwaga teraz!
I zabieraj! Zabieraj! Zabierz go w pole! Uważaj na podbitkę!
Uwaga na high kicka prawego!
Adrian! Ściema lewy, prawy!
Uwaga na prawą rękę!
Kolano! Kolano! Nic, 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 nic.
Psycha.
Co?
Psycha. Półmotyl! Kolano cały czas prawe wysoko! Rękę zabieramy z łap klamrę! Pół motyla pracuje!
Over, over! Nic! Nic, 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 spokojnie. Wyjebie się tym, spokojnie.
Spokojnie, motyl!
Spokojnie, pracuj.
Motyl!
Adik, 40 sekund!
Runda nie do odrobienia.
Tak, tak, spokojnie. Jest, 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 jest!
Postrasz tym! I cało! Lecimy! Mocno!
Jewiesz.
Biodra! Dawaj, dawaj, dawaj! Wszystko! Wszystko! Ciasno kolana! Kolana razem! Tak jest!
Wejdź do siatkę, wejdź do... O! Black Belt dostał.
A zaś powiem.
Gratuluję. Choć na drugi raz już powiedziałem zawodnikowi.
Ale co było? Ale co było bliziutko? Już 5 rund było, trzecia runda dopiero.
Ja wiem, tylko po prostu no, trochę jakieś kurwa, wiecie, trochę ma takie kurwa możliwości.
Ale, a ja wiem, ale walka, ale walka trwa, ja wiem, ale walka trwa 5 rund, a chłopak skoczył na zastępstwo.
Ma takie możliwości. Niech trochę pokaże, wiesz, bo ludzie... Ja wiem, no wiem, no tak, ale no może.
Czwarta, piąta miała być Adriana.
Nie no, w ogóle zajebiście, gratuluję faceta. Wiesz, no zrobił to kolejny raz, pełen szacun, naprawdę.
Panie i panowie, w walce wieczoru gali XTB KSW 94. Ladies and gentlemen, your winner by submission due to knee bar and still KSW welterweight champion of the world, Bartosz! Adrian Bartosiński.
Podsumowanie całego wyjazdu może być jedno. Zrobił to kolejny raz. Jako drużyna zrobiliśmy to kolejny raz i będziemy to robić w taki sposób przy każdym kolejnym razem. Będzie dominował tych przeciwników w ten sposób, zabierał im wszystkie możliwości i nigdy kurwa tego nie zmienimy. Pozdrawiam, mówię to ja, Dawid Pepłowski. Elo.
Teraz będę wszystkich trzymał 5 razy 5, kurwa, pod siatką tym, jak to się nazywa, amasowem. I nawet nie będę poddawał. Zrobię wszystkim na złość. Nawet nie będę bił.